W jaki sposób zdobyć swój pierwszy rok doświadczenia programowania w Javie, w JavaScriptie,
Strained around here lately because of all the on outside the house,
w IT? Nie będę Was oszukiwał, najbardziej poszukiwaną grupą są ludzie z 5-letnim doświadczeniem, z 10-letnim doświadczeniem, tak?
sometimes.
Ale każdy z nich kiedyś zaczynał. Każdy z nich kiedyś
Man, but
startował, tak? I co zrobić, żeby rozpocząć i mieć ten pierwszy rok doświadczenia, aby kontynuować tę karierę? Niektórzy robią staże, niektórzy robią praktyki, gdzieś przez 5 lat studiów, tak? Tylko to ma ten minus, że po 5 latach studiów zaczynasz tak naprawdę od zera. Tak, startujesz jako stażysta, praktyk.
About the heartbreak.
Jakby twoje doświadczenie na studiów w ogóle nie jest wliczane w twoje doświadczenie komercyjne. I tutaj pojawił się pomysł, właściwie pojawiło się rozwiązanie, które umożliwia uzupełnić tę lukę, tak, między tobą, zerowym doświadczeniem w programowaniu i tym pierwszym rokiem, aby rozpocząć karierę, aby nadać sobie dobry rytm, aby wystartować i to powiedziałbym z przytupem. Tym rozwiązaniem właśnie jest projekt Great. Tak, możesz mi nie wierzyć, może słyszałeś już wiele takich rzeczy, ale możesz zadzwonić do naszych ludzi, możesz zadzwonić do Mikołaja, możesz zadzwonić do innych, którzy kończyli ten kurs, właściwie nie kurs, tak, to jest symulacja. To jest symulacja pracy programisty. Możesz do nich zadzwonić się spytać, tak, jak to wyglądało, czy się udało, możesz też zobaczyć ich relacje na naszej stronie, ale opowiem Ci, dlaczego to działa, tak? W odróżnieniu od kursów i szkoleń, to jest symulacja pracy. To znaczy, że wszystkie te elementy, a nawet trochę więcej elementów, które napotkasz na swojej komercyjnej karierze, są już tutaj. Są tutaj w Great. Masz PR-y, twoje tickety, twoje rozwiązania nie piszesz sobie gdzieś tam, albo w ogóle ich nie piszesz na niektórych szkoleniach, tak? A tutaj rozwiązania projektów, które budujemy wspólnie do 10-osobowego zespołu, prezentujesz w postaci tak zwanych pull requestów, tak? To jest nomenklatura już programowania. I każdy z zespołu może go zobaczyć, może go ocenić. Twój senior, który cię będzie prowadził, również będzie oceniał i komentował to, co robisz. Swoje zadania będziesz raportował w Jira, tak? Znajomość Jira również jest wymagana przez pracodawców. Tam raportujesz swój czas pracy, raportujesz tickety, które robisz i cały poruszasz się w Scrumie. Czym jest Scrum? Scrum jest metodologią tworzenia oprogramowania, tak? Gdzieś tam rysowana w postaci kółka. To jest deployment, metodologia stosowana w większości firmach IT, ponieważ jeszcze nie wszystkie firmy do tego dorosły, tak? Great jest standardem. Praca w Scrumie. Tu jak wygląda Scrum, jeszcze sobie opowiemy.
Szerujesz swoją wiedzę przez Confluence'a, a w tygodniu pracy, bo great, pracujesz cały tydzień.